Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przebywał w Galilei z uczniami, rzekł do nich: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Oni zabiją Go, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. I bardzo się zasmucili. Gdy przyszli do Kafarnaum, przystąpili do Piotra poborcy didrachmy z zapytaniem: Wasz nauczyciel nie płaci didrachmy? Odpowiedział: tak. Gdy wszedł do domu, Jezus uprzedził go, mówiąc: Szymonie, jak ci się zdaje, od kogo królowie ziemscy pobierają daniny lub podatki? Od synów swoich czy od obcych? Gdy Piotr powiedział: od obcych, Jezus mu rzekł: a zatem synowie są wolni. Żebyśmy jednak nie dali im powodu do zgorszenia, idź nad jezioro i zarzuć wędkę. Weź pierwszą złowioną rybę, a gdy otworzysz jej pyszczek, znajdziesz statera. Weź go i daj im za mnie i za siebie. Treść perykopy stwarza możliwość kilku kierunków interpretacji. Pośród nich warto zwrócić uwagę na stosunek Jezusa do zasad i praw społecznych panujących wtedy, kiedy żył na ziemi, w Palestynie. Przedstawiona sytuacja dotyczy płacenia podatku. Kwestia stara jak świat, wzbudzająca wiele negatywnych emocji wśród podatników. Warto zwrócić uwagę, że Jezus nie zajmuje stanowiska w tej kwestii. Z jego zachowania pośrednio wynika, że akceptuje taki stan rzeczy. On nie przyszedł na świat po to, by wywołać rewolucję społeczną czy polityczną. On przyszedł zbawić świat. Podatki stanowią element doczesności tego świata, nawet jeżeli przeznaczone są na cele kultu w miejscu poświęconym Bogu i jako takie powinny istnieć. Paradoksalnie, stosunek do zobowiązań podatkowych posiada wartość moralną, dlatego ma znaczenie zbawcze. Krótko mówiąc, podatki należy płacić i należy być w tej sprawie solidnym i sumiennym. Sam Jezus daje tego przykład.